Dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Moi kochani, przyszedłem do przyczepy zobaczyć po prawie miesięcznym postoju, co jest w środku, czy nie ma wilgoci, czy osłona, ten pokrowiec jest dobrze zaciągnięty, czy tu się nic nie dzieje. Zobaczcie, tutaj jest bagażnik, czy pasy są dobrze naciągnięte, czy nic się nie zerwało, nie poluzowało, czy nie mamy jakiegoś nieproszonego gościa w postaci szczura, kuny i takiego innego zwierzaka. Zaraz sobie obejdziemy przyczepę dookoła. Zobaczymy. Pasy są ok. Pierzynka jest dobrze ciągnięta. Pod spodem nikogo nie ma. Wygląda, że dobrze wszystko zrobione. Sprawdzam dlatego, że za 3-4 dni ma przyjść zima, prawdziwa zima. Minusowe temperatury dość mocne i ma spaść sporo śniegu. Przyczepa jest ustawiona pod lekkim spadem w dół, żeby śnieg, ewentualnie topniejący śnieg i woda spływała nam z tyłu przyczepy. No dobra, ale teraz sprawdźmy, czy w środku wszystko w porządku jest. Jeszcze gdyby ktoś pytał w komentarzach, jakiej firmy jest nasz pokrowiec, to już Wam robię przebitkę. Firma nazywa się Nawa Group. Pokrowiec mamy trzeci sezon. Poza drobnymi usterkami typu wypinająca się napa u dołu, tutaj <clears throat> drzwi, to pokrowiec spełnia swoją funkcję. Oczywiście tutaj, nie wiem czy Wam pokażę, ta część, jak i tamta jest odchylana. Tu jest oczywiście wejście do przyczepy, więc możemy sobie ją odchylić i swobodnie wyciągnąć rzeczy lub bądź też dopakować. Wchodzimy do środka. Proszę, zobaczcie, tak to wygląda w środku. No jest nieco bałagan, ale tak ma być, żeby nic, żadne z ciuchów, rzeczy nie dotykało do ścianek tylnych. Wszystkie szafki pootwierane. Tam są oczywiście plecak, jeszcze jakby trzeba było zebrać parę rzeczy. No to zabierzemy. No jest to nieładnie wygląda, niekomfortowo, ale mam nadzieję, że nic się nie dzieje. Zobaczymy, jak jest z nawilżaczem. Wody nie ma.
I drugi. A zamarzło. Tak, zamarzło. Więc tak to wygląda. A, mamy termometr jeszcze, który jeszcze działa. No, w środku jest 3,8 stopnia. Czyli nawet znośnie. O, tu nic nie widać, ciemno jest bardzo. Tam mamy jeszcze dwa nawilżacze z przodu. Też widzę, że są puste. No dobrze, ładnie to wygląda. Jeszcze może kocem tylko owinę telewizor, żeby nie było, że coś się dzieje z tym telewizorem. Z czujników wyciągane baterie, żeby nie napęczniały, nie popsuły się. No i co? Przyczepa musi zimować. Jeszcze przynajmniej 2 miesiące, bo już niebawem ruszamy w drogę. Przez ten pokrowiec trochę słabe światło jest tutaj w przyczepie. Ale jeszcze, moi drodzy, zapomniałem wam powiedzieć, woda spuszczona oczywiście z głównego zbiornika i krany podniesione do góry i na środek, w razie W. Też jest układ cały przepłukany po to, żeby woda z przewodów zeszła. W zeszłym roku tak zrobiłem, były mrozy, nic się nie działo, nie popękały przewody od wody, więc wszystko jest ok. No wygląda trochę, jakby tutaj bomba strzeliła w tym przyczepie, ale to tylko ja widzę tutaj wewnątrz. Przyjdzie czas i miejsce, to się posprząta i będzie ekstra. Jak zwykle będzie, mam nadzieję, służyła przyczepa na kolejny sezon. Idę jeszcze obejdę dookoła. Aha, nie powiedziałem wam, moi drodzy, jeszcze. Nie powiedziałem wam czegoś, co niektórzy też tak robią. Mianowicie w dwóch miejscach umieszczam kostkę do WC, taką zwykłą do toalety, wiecie co się wiesza. Z tym, że ja ją wieszam na pończoszce i gdzieś tutaj z tyłu za podporę, po to, żeby odstraszyć, mówię, smrodem jakiegoś szczura, myszka i tak dalej. I z przodu na haku. A jeszcze wam pokażę, jak to się podnosi całe. O, proszę. No, w miarę przyjemnie jest. Woda nie siąka, tylko o, spływa po tej strukturze <clears throat> tego pokrowca. Więc na chwilę obecną jest chyba ok wszystko. O, to jest właśnie to jest ta napa, która się odpada.
Od tego. Mogliby trochę poprawić jakość. Kupę pieniędzy kosztuje ten pokrowiec, a w pierwszych chwilach się to rozpada. No cóż, moi drodzy, wygląda na to, że wszystko jest ok. Aha, no jeszcze na haku. Przewód, wtyczkę owinąłem folią, gumką do tego dałem. Nie wiem, takie dziadkowe sposoby, ale działa. <laughs> Trzy pasy zapięte z czterech. Tak to wygląda. I ostatni pas do zapięcia. Trochę ciężko z jedną ręką zapinać taki pas. O. Nie zapomniałem, żeby woda ściekała. Tutaj odpływ ładnie zrobić. No i super. O. Wszystko się trzyma, wszystko ładnie. Ten pokrowiec nawet plam nie przyjmuje, wiecie? Bo to już trzeci sezon, jak używamy ten pokrowiec i plam nawet nie przyjmuje, bo z liści, z drzew. No i to chyba wszystko w tym krótkim vlogu. O, super. Ja się będę już, kochani, z wami żegnał. Dzięki, że oglądaliście mój krótki vlog. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym wejściu. Cześć!